Cześć, dzień dobry kochani, poniedziałek. My po fajnym weekendzie. Jak wiecie, sobotę mieliśmy imieninki, niedzielę jeździliśmy sobie na rowerach. Jak widzieliście, mąż siedział w moich okularach, bo wziął, bo powiem wam, że tam jak zwykle pomysł na wybetonowanie tych ryneczków i akurat tam jeszcze wybetonowali, słuchajcie, tak na białe te kafle i bardzo raziło w oczy, nie dało się wytrzymać, łzy tak leciały, okulary konieczne. Mąż nie miał swoich i musi, on to w ogóle nie, nie nosił nigdy, ale teraz widzę, że i czasem do jazdy jak jedzie, to też by mu się przydało, także on mówi, że ma w planie właśnie zakup okularów. No i na chwilę dałam mu, kurczę, kota, wiecie co? Przed chwilą głaska. Przyleciałam do niej, jestem chyba w kłakach. Byłam właśnie w Biedrze, bo oczywiście już nic nie ma. Szczególnie tak, kot nic nie ma. Takie saszetki wzięłam po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jest dwanaście sztuk. Te pomidorki, tylko tyle niestety zostało, to były na wagę. Też była jakaś promka, bo one były po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kilogram. Wzięłam porę, będę robiła rosół, ale to dzisiaj chyba już nie. Może jutro. Zobaczę, bo nie mam takiego mięsa na rosół, więc nie kupiłam. Jajka wzięłam, one były chyba po siedem siedemdziesiąt dziewięć. Elki. Promka była na ściółkowe elki, ale oczywiście po sześć tam coś z groszem, ale już nic nie było. Wzięłam tą naszą ulubioną kiełbaskę, fuet. Taka. Uwielbiamy tą kiełbasę. Idzie u nas mega szybko. Synowi wzięłam jeszcze właśnie ten serek, co ostatnio, waniliowy. Promka była, słuchajcie, na paprykę czerwoną po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także wzięłam sobie trzy. Wzięłam sobie, wiecie co, taki napój. Wiem, że to samo zło, ale ja tego nie piję. To jest samo zło, dlatego że słodzikiem pewnie słodzone. E, tak. No niestety. E, wzięłam, ale wiecie co, ja to po prostu tylko na wyjazd jakiś tam do drinka czy coś po prostu. E, chcę tym, a tak to, to ja tego nie piję. Jestem przeciwna w ogóle takim różnym dziwnym rzeczom. No ale no wiecie, jakbym piła jakiś alkohol czy coś, no to no chyba, że przejdę na wino. Ale nie wiem, czy, bo ostatnio coś mi się wydaje, że miałam, za kwaśno mi było po winie. Nie, tolerancja chyba wina w moim organizmie się skończyła. Nie wiem, zrobię jeszcze jakieś podejście, ale wiecie, troszkę wina tak, ale jak już większa ilość wina, no to za, jest mi za kwaśno i po prostu źle się czuję, boli mnie brzuch. Także nie wiem, no muszę zobaczyć. Wzięłam, w razie czego niech stoi.
Yy, zamiast po prostu wodą popijać coś, no to będę miała tamten yy, napój. Mężowi mleczko, świeże dwa procent. Nawet od razu, on tu jeszcze mam, kurczę, to muszę ukryć, bo on, wiecie co robi tak, że kupuje mu i on to zawsze to świeże, to stare i tak. Niech tam to. A teraz wiecie, słabiej mu idzie, bo ja mleka w ogóle nie piję. Wzięłam tym razem taki majonez. sześć coś, bo już przy kasie pani mi sprawdzała, tu jest czterysta dziesięć mililitrów. Już miałam w ręce ten winiar mój ulubiony, ale mnie nie. Także tym razem testuję. Znowu to mleczko. To dla syna bez laktozy. Jak już byłam, to w zapasie. I wzięłam sobie te orzechy mm, brazylijskie. Tak? Tak. To są bardzo dobre, bardzo dobre źródło selenu. I nawet gdzieś tu mam y, poprzednią paczkę. O, widzicie? Dokończyłam. I tak na przykład gdzieś tam czytałam, że na początku, jeżeli chcemy sobie ten selen właśnie uzupełnić, y, to żeby sobie, tak, selen, to żeby sobie y, po trzy, a później już po jednym, bo jest naprawdę bogate źródło selenu, także jak komuś brakuje selenu, to te orzechy brazylijskie. Wzięłam jeszcze czerwoną sobie cebulkę do sałatki. Dobra, i to jest jedna siatka. I teraz muszę iść na dół po drugą, bo, bo co? Bo się nie zabrałam. Nie zabrałam się i idę po tą drugą, pokażę Wam. I zaraz się biorę za gotowanie obiadu. E, ale dzisiaj poszłam na łatwiznę. Dobra, idę po tę drugą paczuchę. No powiem Wam, że ciężkie te siaty, ale przyniosłam. Zaraz będę robić pierś kurczaka. Kupiłam, słuchajcie, taką pakę. Pierś wychodziła na chyba dwadzieścia złotych. E, tak, dwadzieścia złotych, a że tu jest prawie dwa kilo, to nie wiem ile na Paragonie, ale dobra, dwadzieścia złotych za kilo to jest bardzo dobra cena w obecnych czasach. E, kalafior cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Powiem Wam, że dzisiaj jest mega ciepło, ale automatycznie też jest duszno. Nie ma tak wiatru za bardzo, taka trochę dziwnawa ta pogoda. A w radiu mówili, że ten y, biomet niekorzystny. Wzięłam tutaj trzy banany y, chłopakom. I tak, ponieważ ten rosół będę gotowała, to sobie wzięłam właśnie marcheweczkę. Bo nie wiem, czy mam. Wzięłam chłopakom, na promce był też jakiś arbuz, no zobaczymy. Wzięłam kawałek, no nie wiem, czy on będzie dobry, jakieś sto dziesięć on ma tu oznaczenie. Niech sobie zjedzą.
Po kawałku. I tak, mówiąc, że idę na łatwiznę, to wzięłam ci te, te ziemniaczki, bo wiecie, że ja teraz no tak raczej no, muszę unikać tych ziemniaczków. Chociaż bardzo lubię, nie ukrywam. No niestety frytki, ziemniaki, placki ziemniaczane to jest moja miłość. No ale coś za coś. Także wzięłam im to. To się podgrzewa na patelni sześć osiem minut w mikrofali dwie minuty. W piekarniku albo na grillu też można, ale ja to chyba na patelni sześć osiem minut nim podgrzeję. Zaraz im te piersi będę smażyć sobie w jajku samym. I ja sobie ugotuję tylko kalafiora. No oczywiście im dam część i sobie część. Ja taki, wiecie, sobie zrobię rozdrobniony, żeby zastąpiły mi ziemniaczki. Wzięłam sałatę lodową, była w promocji dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Także właśnie do tej cebulki, do tych pomidorków, jeszcze tam mam ogóreczki, także idealnie. Teraz taką sałatkę sobie robię, wiecie, dużo objętości, a mało kalorii. Pierogi ruskie dla syna, bo on jest fanem. Wzięłam awokado, też była jakaś promka na awokado. No już nie pamiętam ile. Masło w tej cenie co ostatnio, sześć czterdzieści pięć. No i zabrakło nam oczywiście e, herbatki pięć dziewięćdziesiąt dziewięć z Biedry. E, żółtą paprykę jeszcze wzięłam, bo jeżeli... Czekajcie. No, wzięłam jeszcze jedno mięso, dzisiaj było na promce. Łopatka. Tutaj mamy, ona była chyba na dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj też jest inna cena. Także wzięłam i po prostu będę gulasz robiła. Mam paprykę, yy, dorzucę tą właśnie jedną, yy, tą czerwoną, jedną żółtą. Przydałaby się jeszcze jedna zielona, ale kurczę, nie było tak luzem. Były tylko, były tylko yy, pakowane takie po trzy, no ale osiem złotych za te trzy, nie wiem ile mi tam wyszło za te trzy papryki. No i wzięłam też pietruszkę, nie widzicie, do, do rosołu, bo selera tam kawałek mam. No i tylko sobie właśnie mięsko jakieś fajne może gdzieś tam kupię. Jutro na rosołek, jakąś porcję, jakąś szyjkę, skrzydełka, o. I zrobię sobie taki rosołek. Dobra, no to ja się zabieram, kochani, za obiad, bo chłopaki niedługo przyjdą, powiedzą, że głodni, także smażę piersi i podgrzewam ziemniaczki i gotuję kalafiora, także mam trochę pracy. Do zobaczenia. I kochani, obiadek zrobiłam. Tutaj jest porcja dla jednego, to porcja dla drugiego, kalafior, yy, pierś właśnie z kurczaka w jajku w bułce, do tego te ziemniaczki z rozmarynem. Nie wiem, jak będą mi smakować, zobaczymy. Yy, czy będą sobie kazali kupować, czy raczej im nie będzie smakował, bo to jakieś takie w przyprawach. Yy, a tutaj jest Tu ścierka, tu moja porcja. I tutaj mam też pierś, ale w jajku i na wierzch położyłam sobie plasterek sera żółtego. Tutaj te moje ulubione pomidorki i tutaj kalafior zrobiony tak jakby, wiecie, na ziemniaczki z masełkiem. Także wołam chłopaków, jemy. I taki dzisiejszy obiados wyszedł. Ładnie wygląda. Dzień dobry kochani, dzisiaj zaczynam od e, śniadania. Dzisiaj już jest wtorek. Wczoraj skończyłam chyba nagrywanie na obiedzie, nic później już nie nagrałam. E, no i co? I tutaj mam, e, wczoraj piekłam właśnie pierś z kurczaka, e, tą na obiad i tam jeszcze zostało. Zrobiłam jeszcze na kolację, upiekłam kotleciki właśnie z taką sałatą lodową, a dzisiaj właśnie sobie zrobiłam, bo już wczoraj nic nie jadłam. I powiem Wam, że jeszcze wczoraj poszłam na zumbę, więc no ruszyłam trochę ciałem. <laughs> Dzisiaj mnie łydki bolą, no zobaczymy, co tam dalej będzie z tym, czy się polepszyły, robią się te łydki, czy tak będą boleć. I tu mam tak, pomidorki, te koktajlowe, pierś z kurczaka właśnie sobie pokroiłam. Cichutko kiciunia, ogórek zielony, sałata, troszkę miałam taki miks grana padano, dodałam łyżkę majonezu i zjadam właśnie takie śniadanie. Jeżeli się nie najem, no zobaczę, może się najem tym. Tu mam jeszcze oczywiście resztę w misce. O, także zobaczymy. No kotlecik był taki, taki jak tutaj, o, może ten bez palcy, tak? Tak, nie był, nie był jakiś taki za duży, może nawet mniejszy. Także sobie to jem i witajcie w kolejnym dniu. Słuchajcie, już długi, długi czas po obiedzie pokazuję Wam <laughs> resztki już to, co zostało w garkach, fasolka. Fasolkę niestety nie udało mi się kupić, bo byłam, wiecie co, w spo, wiecie co, w Społem i tam po prostu nie było żadnej świeżej i wzięłam po prostu mrożoną. No tak gdzieś zobaczyłam, miałam chęć na dzisiaj na fasolkę, ona była ugotowana w wodzie i tutaj z masłem w garnuszku. Tutaj jeszcze, kochani, zostały, <laughs> ale już takie trochę się rozwalają, bo to są kotlety w ogóle bez bułki tartej. W środku bez bułki. Trochę tutaj widać, że one się trochę tutaj rozwalają. Zostały dwa jeszcze, bo tu nikt nie ugryzł, nie. Dwa po prostu zostały, no było chyba dziewięć wyszło mi cała patelka, no ale już my po obiedzie. No i ja jadłam właśnie kotlety z, z tym. No, tylko z fasolką jadłam, tak, bo się zastanawiam. Tu muszę w ogóle kuchenkę myć, cała brudna. Tak nie lubię myć tej kuchenki i ziemniaki chłopakom dzisiaj tak gotowałam. To powiem Wam, wczorajsze z rozmarynem nie za bardzo im e, smakowały, e, więc już im nie będę kupować. Nie wiem, nie było jakichś zwykłych. Może kiedyś będę, bo kiedyś to kupowałam zwykłe takie, bez niczego. Jeszcze tam były z papryką, Ale znowu nie wiem, boję się już dzisiaj im po prostu ugotowałam. Ja ziemniaczków nie jadłam, także my już po obiedzie. I tutaj jeszcze dostałam, wiecie co, kapuśniak, tylko on był z ziemniakami. Bardzo dobry, powiem Wam, z takimi pomidorkami jakby. No już też takie, wiecie, <laughs> resztkowe Wam pokazuję, ale bardzo dobry. Ja sobie zjadłam też właśnie bez ziemniaków. Także dzisiaj takie jedzenie, tu jeszcze fasolki, widzicie, zostało, zostało kotletów, ziemniaków, także no jest tego trochę jeszcze do wyjedzenia. I też już zostały ostatnie trzy truskawy, słuchajcie, też z społem były kupowane. Cena była fajna, bo chyba jedenaście coś z groszem, coś takiego, także w dobrej cenie, bo w sumie pierwszy raz to kupowałam na szesnaście chyba, czy na osiemnaście nawet, także fajna cena, wzięłam znowu pół kilo, nawet dobre. I tutaj mieli też w dobrej cenie borówki, także już tutaj okopałam. czterysta gram było borówek, no zostało może tak z połowę. Ja uwielbiam, no delektuję się po prostu teraz tymi owocami, borówkami. Teraz jest wysyp tego właśnie truskawkami, także no, także po obiadku trochę, czy tam jako przekąska się zajadam. No a, i jeszcze Wam powiem, bo właśnie jeżeli chodzi o te owoce takie niskowęglowodanowe, no to właśnie wchodzą w to borówki, truskawki i wchodzą w to jeszcze maliny i jeżyny z takich owocków właśnie, które Wam nie podwyższają właśnie poziomu cukru we krwi. I kochani, dzisiejszy vlog będę kończyć. Dzisiaj za dużo nie nagrałam, tak widzieliście śniadanie, śniadanie i właśnie obiadek, taki już wiecie, resztkowy zamiast nagrać, bo w sumie nałożyłam chłopakom na talerze, ja jadłam pierwsza, bo oni już czekali, czekali chwilę na ziemniaki. E, tu co? Miód w ekranie, tu jakieś te chusteczki. E, czekali chwilkę na mm, ziemniaki, także w sumie mogłam nagrać te swoje, no ale oczywiście powiem Wam, że dzisiaj ta pogoda, tak jak i wczoraj, jest bardzo jakaś taka ciężka, mi się bardzo dziś tak spać chce, w ogóle tak wszyscy jakoś chodzą jak muchy po prostu w smole czy w czymś, nie wiem, czy w rosole, nie wiem, ale po prostu bardzo takie, nie ma czym oddychać, gdzieś taka ta pogoda jest niefajna. Już też właśnie w radiu mówili dzisiaj, jak jechałam, że biomet niekorzystny, wczoraj też. Tak rzeczywiście, no taka bardzo jest senna ta pogoda, mi się tak spać chce. No ale no nic, porobiłam dzisiaj, dzisiaj znowu, powiem Wam, od rana coś robiłam, no bo rano robiłam kotlety mielone i tak jak Wam mówiłam, nie dawałam właśnie bułki tartej, nie dawałam Do środka bułki żadnej, także takie, ale yy, zrobiłam z papryką słodką, z majerankiem, z solą, z pieprzem, czosnkiem, cebulą taką przesmażoną, w środku smażyłam na smalcu, yy, ale coś mi tak nie za bardzo smakowało, może dlatego, że dałam tej papryki słodkiej, drugim razem nie dam. Aha, i dałam jeszcze, wiecie co, poglądałam trochę przepisów i dałam musztardę, łyżeczkę musztardy i łyżkę majonezu, ale nie wiem, zmieniło mi to smak mięsa, więc chyba, hmm, chyba wiecie co, na przyszły raz po prostu zrobię tak, jak robiłam zawsze. No tak Wam wymieniłam, tylko że po prostu bez, bez czego? Bez tego majonezu, bez musztardy, bo to dałam pierwszy raz, ale coś mi tak nie bardzo to podeszło, więc to sobie zmienię z powrotem na ten swój przepis i widzę, że dużo też w przepisach jest, dajecie, znaczy, no nie wiem jak Wy, ale właśnie dużo osób, dużo, w dużo przepisach jest, wrzucają surową cebulę. Ja zawsze powiem Wam, do mielonego przesmażałam cebulę, nie wiem, gdzieś mi tak, nie wiem, lepiej mi to gdzieś tak podchodziło. Także tyle odnośnie dzisiejszego dnia. Bardzo ciężki dzień po obiedzie. Jeszcze właśnie idę wystawić pralkę. Mieliśmy takiego też, wiecie co, w donicy przed domem usechł mi taki iglak. On był taki bardzo duży, no metrowy, chyba metrowy, usechł mi, nie wiem, może dlatego, że zmarzł gdzieś, nie wiem co mu się stało i no niestety trzeba było dzisiaj wyrzucić go, ciężko było, także musiałam tam na podwórku też pozamiatać po tych igłach, no trochę tam powyrywać, bo to wiecie, w tej kostce tak z przodu domu wychodzą te chwasty zaraz, no to też to pociechałam, ręce brudne, plecy bolały, no ale dobra, trochę tam pozamiatałam, jeszcze mi tam zostało oczywiście, no ale już na dzisiaj mi wystarczy, bo czasami też tak, wiecie, wzięłam się za robotę na podwórku, no fajnie się robiło, a później się okazało, że później na plecy nie mogła chodzić, więc na razie stopniowo, jak coś to będę miała czas, to jutro sobie jeszcze dokończę to wy, wy, wyrywanie tych chwaścików. No, a dzisiaj po prostu pranie jeszcze mi zostało, także zaraz wstawię pranie. Paragonu nie mogę znaleźć do tej, do tej pościeli home menu, więc nie wiem. Jeszcze poszukam tam w sypialni, bo czasami tam kładłam, bo tu mam takie pudełko, wiecie, z paragonami, zawsze sobie odkładam, ale tu coś nie mogę znaleźć, więc pójdę jeszcze sobie do sypialni, może gdzieś tam czasami też tam odkładałam, zobaczę. No jak nie będzie, no to trudno, będę miała pościel brązowo, wiecie, w srebrne te dmuchawce. No, co zrobić?
Wow, dobra kochani, wczoraj byłam jeszcze na, mówiłam wam, że wczoraj byłam na, na Zumbie? Wczoraj byłam, dzisiaj nie wiem, bo już jest w sumie, wiecie co, już jest za osiemnaście szósta, pociąg jedzie, słuchaj, się niesie dzisiaj. O, okno mam tutaj uchylone, bo wiecie, gorąco, nie? Duszno, trzeba wpuszczać tego powietrza. No tak, za siedemnaście w tej chwili szósta, więc ja tylko przyszłam się pożegnać, zakończam tego vloga na dzisiaj. No i zobaczymy, co tam jutro się będzie działo. Dzisiaj praktycznie nigdzie nie jeździłam, po żadnych jakichś tam sklepach, byłam tylko w tym Społem, no to kupiłam truskawki, tą kupiłam bamborówki, właśnie tą fasolkę dokupiłam, kupiłam bardzo fajny boczek, taki pieczony, jakąś tam pieczeń znalazłam dla chłopaków na, na kanapki, jakąś wileńską, wiedeńską, coś takiego. Pierwszy raz to widziałam, ale tak w sumie, wiecie, była świeżo napoczęta, więc mówię, wzięłam, bo czasami po prostu wchodzę i też miałam sobie wziąć na rosół coś, ale jak zobaczyłam, jak wygląda ten drób taki obeschnięty, mówię, to nie. Stwierdziłam, że pojadę sobie gdzie indziej, chcę po prostu, wiecie, świeżutkie coś mieć, a nie takie obeschnięte. Dość, że takie ceny są, to jeszcze takie obeschnięte nie będę kupowała. Także muszę sobie jutro właśnie, bo mam chęć na rosół zrobić. Warzywka sobie kupiłam i właśnie na ten rosół drobiu trochę. Kura rosołowa albo ten, no, z kurczaka, jak to się mówi, grzbiet? Grzbiet chyba, tak? Z kurczaka. Chciałam kupić jakieś tam może sobie skrzydełka trzy, ale mówię wam, no nie było w ogóle tego grzbietu, a ta reszta drobiu to nie wyglądała za ciekawie. Także mówię, nie będę tego brała. Chcę mieć taki, wiecie, fajny, świeżutki rosół, pachnący, taki przyjemny w dotyku. No i co jeszcze? Co ja w tym Społem jeszcze kupiłam? A nic chyba. Też jeszcze te wędliny, a ser taki serenada, jeszcze babu, babuni, jakiś babunia. Coś takiego znalazłam. No i tyle, no i zawsze codziennie się coś tam, wiecie, dokupuję, bo codziennie coś... A i smalec, bo nie miałam na czym smażyć już, bo smalec mi się skończył, oliwa mi się skończyła, ale to muszę dziś jechać do marketu jakiegoś po oliwę, myślę, żeby troszkę taniej było. No, muszę w ogóle jechać, wiecie co, bo mi się skończyła ta ryza papieru do drukarki, nie mam. I jeszcze coś tam chciałam. No, tą kurę rosołową, ale to też, to też nie w markecie. I kwiatka, znaczy kwiatka, zamiast tego, wiecie, co mi usechł, to po prostu chciałam kupić, bo mam jednego takiego iglaczka na takim patyku, taka kuleczka u góry i chciałam może właśnie przy Auchan jest taki ogrodniczy i może tam zajrzeć, bo mi się wydaje, że ja go tam kupowałam kiedyś w zeszłym roku czy dwa lata temu. Także muszę tam po prostu podjechać, zobaczyć i może jeszcze jakaś surfinia będzie fajna, to też bym chciała.
Zakupić. Także zobaczymy, co wyjdzie z moich planów. Dzisiaj nie wiem, dzisiaj już nie mam siły. Jutro jest, znaczy <laughs> jutro jest środa. Także teraz po prostu siądę, zmontuję dla Was vloga i to będzie chyba tyle. I tą pralkę wstawię i później będę po prostu odpoczywać. A jutro chyba może będzie trochę lepsza ta pogoda. Chociaż nie wiem, czy jutro nie ma padać znowuż. To się wybiorę właśnie do tego Auchan po te rzeczy, które Wam wymieniłam, którym po prostu brakuje. Sama jestem ciekawa, czy coś znajdę, bo też byłam wczoraj w Castoramie, ale nie było takiej, takich iglaków właśnie jak ten mój, bo chciałam, żeby były dwa identyczne. I tutaj też naprzeciwko mamy koło siebie taki mamy z właśnie, no można powiedzieć taki nie ogrodniczy, bo tam w sumie same takie iglaki, drzewka, coś takiego. Krzewy ozdobne, także, ale tam też podjechałam. Tam nie było. Jeden taki krzaczek, który by mi się podobał, podobny no, do mojego, ale powiem Wam, że on kosztował chyba sto złotych najtańszy. No także mówię, trochę cena mnie zabiła. No i zobaczę właśnie przy tym Auchan, może jakieś będą tańsze, a jak nie, to po prostu kupię, bo widziałam w Castoramie takiego, takie wiecie, te cyprysiki, po prostu kupię innego już. Tam widziałam tańsze, około trzydziestu do czterdziestu złotych. No bo teraz stówę dać za kwiatka, a niech mi on znowu zmarnieje czy coś, no to stwierdzam, że, że właśnie wolałabym coś tańszego. No dobra, kochani, to nie zanudzam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego vloga. Piszcie, co tam u Was, co tam jecie. Fajnie mi pisaliście właśnie pod ostatnim filmem, przedostatnim chyba filmem właśnie o tych jedzeniach. No teraz tak jak mówię, będę sobie coś tam wprowadzała. Zobaczymy, czy to w ogóle coś ruszy się. Na razie się nie ważę. Zobaczymy, czy to w ogóle coś, wiecie, ruszy z tą wagą u mnie, czy nie, czy właśnie będzie taki totalny zastój. No ale na razie, wiecie, najważniejsze, żeby nie jeść cukru, tych słodyczy, trzymać się jakoś w tym, no każdy dzień po prostu jest walka o lepsze, o lepszą siebie, więc no zobaczymy, czy to w ogóle coś, coś odniesie skutek, czy po prostu już organizm jest tak zwichrowany, że już mu nic, wiecie, nic mu nie będzie robiło różnicy. Dobra, piję wodę, bo mi zaschło w gardle i montuję dla Was film. Dziękuję bardzo jeszcze raz za oglądanie. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to bardzo bym prosiła o subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Zostaw po sobie jakiś komentarz i jeżeli filmik Ci się podobał, to daj łapkę w górę. Dziękuję ślicznie, do zobaczenia kochani, pa pa.
Kto tu śpi? Kto tu śpi na pościeli? Świeżo wypranej, co? Halo? Halo? Gagatek? Tylko gadku pani, tak. No. Pani Gagatek, tak? Pani Śpioszek.